20 kwietnia 2011 roku do naszej firmy zapukał nieproszony gość. Policja. Mieli kamizelki, broń, było ich 10, ale byli mili, sympatyczni. Zwroty grzecznościowe. Wykonywali swoją pracę. Chciałbym wam opowiedzieć, jak doprowadziliśmy do tego, że przyszła do nas policja. 5 lat wcześniej razem z moim wspólnikiem Michałem. Michał? Na Akademii Sztuk Pięknych Krakowskiej ASP na Wydziale Malarstwa. Na Wydziale Malarstwa zastanawialiśmy się, czy kiedyś będziemy mieli z czego żyć. Nie uczyliśmy się tam liczyć, nie uczyliśmy się tam zarządzać. Bardzo miękka kompetencja. Uczyliśmy się artystycznej wrażliwości. Tak wyglądają korytarze Krakowskiej Akademii. Tutaj ja na zdjęciu w 2007 roku z teczuszką. Jeszcze nie miałem laptopa. I kiedyś Michał dostał pod choinkę od siostry laptopa marki Acer. To było coś na uczelni. Jak student na uczelni dostawał laptopa, to musiał mieć rodzinę pracującą za granicą, dlatego że sam sobie nie mógł na to zarobić. I tak się zaczęła nasza przygoda z branżą technologiczną, od tego laptopa. Ten laptop miał tylko taką jedną wadę, miał dużo fajnych programów, takich jak WinRAR, Power DVD, ale wszystkie te programy, one służyły do użytku domowego. Otworzyliśmy własną firmę. Początki są bardzo bolesne. Jak absolwent Akademii Sztuk Pięknych otwiera własną firmę, to znaczy, że nie znalazł pracy. Otworzyliśmy agencję interaktywną, nazwaliśmy ją Art World, świat sztuki. Jak każdy, który wchodzi do branży internetowej, zaczęliśmy właśnie od agencji interaktywnej. Mieliśmy dwie rzeczy. Mieliśmy zapał i ten laptop marki Acer. Swoim zapałem przyciągnęliśmy do naszej firmy bardzo dużo fajnych ludzi. Jeden z nich właśnie uprzejmie doniósł o tym oprogramowaniu do służb. No i tak właśnie zaczął się koniec naszego początku. Słuchajcie, kiedy cała nasza branża robiła sobie selfie na imprezach typu Internet Beta, my z Michałem robiliśmy sobie selfie na czwartym piętrze Komendy Policji w Nowej Hucie w Wydziale do Walki z Przestępczością Gospodarczą. Tego dnia tutaj spędziliśmy 10 godzin na zeznaniach. Tak wyglądały nasze początki. No i dzień później wpadliśmy znowu do firmy, już bez komputerów. Było bardzo fajnie. Ale żeby było jeszcze śmieszniej, to odwiedziły nas od razu kolejne inspekcje. Inspekcja pracy, inspekcja skarbowa i inspekcja budowlana. To jest niesamowite. Co inspekcja budowlana robi w agencji interaktywnej? No okazało się, że prowadzimy biuro w lokalu mieszkalnym, czyli robimy to, co 98% krakowskich firm. Ale my mieliśmy szczęście do tych inspekcji. A inspekcja pracy pozwała mnie za to, że wykorzystuję siebie jako pracownika na etacie, że sobie nie wypłacam nadgodzin, bo pani sprawdziła w recepcji, że wychodzę o 22, a byłem zatrudniony na umowę o pracę u siebie. Więc powinienem sobie wypłacić nadgodzin, chociaż ja nie miałem nawet na podstawę dla siebie. Następny dzień wróciliśmy do firmy i zaczęliśmy walkę o przetrwanie. I ja tutaj dzisiaj nie przyszedłem po to, żeby biadolić. Ja tutaj przyszedłem dzisiaj dlatego, żeby przedstawić wam to, jak się stało, Że jestem dzisiaj tutaj i zaczynamy teraz oficjalną część prezentacji. Teraz włącz kamerę, możesz nagrywać. Tamtego nie było, dobra? Przedstaw mnie, Mateusz, jeszcze raz i lecimy z prezentacją Strategia Przetrwania.
Okej, kolejny nasz gość, Rahim Blak, przygotujcie na niego ogromnie brawa! Rahim Blak!
Cześć, cześć! Słuchajcie, jak wiecie, firma rodziła się w bólach. Teraz wspólnie razem zawalczymy o przetrwanie, ponieważ prowadzimy działalność legalnie, żyjemy z niej, to chciałbym wam powiedzieć teraz, jakie jest 10 takich tipów, takich rad, które sobie podsumowałem przez te ostatnie 5 lat naszej działalności, które sprawiły, że przetrwaliśmy. I to nie będą jakieś rady typu myśl pozytywnie, tylko to będą takie rady, które naprawdę wyciągnąłem i być może przydadzą się wam. Pierwsza rzecz, kiedy przyszła do nas policja, to zobaczyłem jedną dobrą stronę tego, co się stało. Ja to nazywam bezpieczeństwem cielesnym, bezpieczeństwem fizycznym. Słuchajcie, oni byli mili i nikomu nic nie groziło. Czyli byliśmy względnie bezpieczni. Nie wiem, dlaczego dla mnie to jest ważne. Może dla was to jest oczywiste, że policjant nie musi od razu użyć broni, ale dla mnie to jest ważne, dlatego że ja wychowałem się na Bałkanach, w Kosowie, targanych konfliktami. Jak tam przychodziła policja, to było bardzo źle. Jak do nas przyszła policja, to było dobrze. Więc chciałbym zwrócić uwagę na to, że w branży internetowej, w branży interaktywnej nikomu nie grozi żadne niebezpieczeństwo. Nie słyszeliście nigdy o tym, żeby ktoś w naszej pracy, nie wiem, zginął na przykład podczas wykonywania zawodu. Druga rzecz to jest taka, że ja uwielbiam sprzedawać, jeździć po klientach. B2B, czyli door to door. Pamiętam, jak pożyczyłem 12 zł, zatankowałem samochód, dojechałem do klienta, podpisałem umowę, ale już samochód nie odpalił, żeby wrócić do biura. Ale miałem umowę na 20 tysięcy miesięcznie. Potem wystawiłem fakturę, klient zapłacił. Pamiętam, jak jechałem raz do klienta, do Poznania i po drodze rozmawiając z klientem, operator komórkowy wyłączył mi sieć za nieopłacone rachunki. No bo to wiecie, spirala katastrofy. No i dojechałem, mówię, kurczę, padła mi bateria, przepraszam.
Podpisałem umowę, wróciłem, opłaciłem rachunki i dzwonię. Mówię, dzień dobry, dzień dobry, naładowałem telefon. I świadomość tego, że ma się tą kompetencję nie w zarządzaniu, tylko tą kompetencję, że potrafi się w każdej chwili pojechać do klienta, podpisać z nim umowę, to jest coś, co daje mi znacznie większe poczucie bezpieczeństwa niż inwestor, dotacje. To jest takie najważniejsze dla mnie narzędzie. Druga sprawa jest taka, że kontakt z klientami to jest dla mnie największa możliwość zdobywania doświadczenia i uczenia się. Od początku, jako samouk w branży, nie chodziłem na szkolenia, nie uczyłem się w inny sposób, jak poprzez kontakt z klientem. Cierpienie nie jest sexy, to znaczy, że zorientowałem się, nie od razu, ale po jakimś czasie, że nie należy się specjalnie chwalić tym, że ma się bardzo źle. Czyli nie należy robić tego, co ja robię w tej chwili. Ale ja teraz nie przyszedłem tu, żeby biadolić, tylko z perspektywy czasu opowiadam bardziej o tym, jak wyszedłem z tych kłopotów, a nie w nie wpadłem. To jest taka książka, którą chciałbym wam wszystkim polecić. Zrobić Ratnera. Jest to najlepsza książka na temat upadku w biznesie, jaką przeczytałem. Gość kiedyś nieopatrznie powiedział, że ludzie w jego salonach z biżuterią kupują ten szajs. I co się okazało? Parę osób tu słyszało, pogniewało się, a on potem rozpoczął kampanię przepraszania. Kampanię przepraszania, z której następne 90% ludzi się dowiedziało, że on w ogóle coś takiego powiedział. To jest świetna książka, dostałem ją od swojego szwagra zaraz po tym, jak przyszła do mnie policja i naprawdę ta książka mnie wzmocniła, ponieważ uświadomiła mi, że dopiero dzisiaj, po 5 latach, pierwszy raz publicznie mówię o tym, co nas spotkało. Wymyśliłem sobie na to taką terapię, ponieważ ja jestem osobą bardzo ekstrawertyczną z południa, dlatego prowadzę agencję social media na przykład, że lubię się szybko uzewnętrzniać. Lubię szybko napisać post na Facebooku, zanim pomyślę. I mój status postów na Facebooku jest domyślnie tylko ja. Piszę post i tylko ja go widzę. Taki jest domyślny status. Jeszcze do tej pory go nie zmieniłem, ale już teraz pomału zaczynam się nad tym zastanawiać. I wtedy wrzucałem właśnie takie posty narzekające, że inspekcja, ZUS, niedobry i tak dalej. A potem zatrudniłem bardzo fajnego prawnika, który właśnie mi poradził, żeby jednak konsultować z nim te posty, ponieważ mogę po prostu wpaść w spiralę kolejnych kłopotów. I polecam taką autoterapię. Ona jest naprawdę, naprawdę fajna i działa.
Książka pod tytułem Mit przedsiębiorczości to najważniejsza książka, jaką przeczytałem w zakresie zarządzania. To z tej książki, napisanej w 1995 roku, dowiemy się, że powinniśmy pracować nad biznesem, a nie w biznesie i powinniśmy pracować nad rozwojem własnej organizacji, a nie tylko nad produktem. Powinniśmy nasze przedsiębiorstwo traktować całościowo, czyli dbać o każdy element tej organizacji, który wchodzi w jakąkolwiek interakcję, czy to z pracownikiem, czy to z klientem. I ja zastosowałem tą książkę, Mit przedsiębiorczości, i stworzyłem pewien mit startupowca. Co to znaczy? To znaczy, że wbrew pewnym naukom dotyczącym MVP, dotyczącym koncentracji na produkcie, ja podszedłem pomimo swoich tarapatów do budowania biznesu w sposób taki fundamentalny, od fundamentów. Co to znaczy? Jak skończyliśmy studia, to chcieliśmy wynająć z Michałem lokal. Lokal, w którym będziemy mieli biuro. Takie 50 metrów kwadratowych. I co się okazało? Okazało się, że koszt wynajmu biura wynosi 3000 zł, a rata kredytowa 1800. Tak jest. My z Michałem nie umieliśmy liczyć jakoś specjalnie dobrze, ale na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że nie stać nas na wynajęcie lokali, stać nas na kupienie tych lokali. Chociaż byliśmy w tarapatach i wzięliśmy kredyty. Wzięliśmy kredyty i od tej pory każdego roku sobie kupujemy kilka nieruchomości. W tym momencie mamy ponad 400 metrów kwadratowych, w których mieszczą się nasze biura. Oprócz tego, że płacimy mniej za nie, to ich wartość od tego czasu wzrosła jakieś dwukrotnie. Ostatnio był u nas inwestor i poprosił nas o stworzenie biznesplanu na rozwój naszego startupu. W punkcie pierwszym zamieściliśmy koszt zakupu ziemi, gdzie powstaną biura, gdzie będziemy ten startup robić. Inwestor popatrzył na nas jak na oszołomów. Po co w biznesplanie ziemia, skoro wy macie produkt, on chce inwestować w produkt. A no po to dlatego, że kiedy do nas przyszła policja i zabrali nam komputery, zabrali nam wszystko, my mogliśmy zostać w tych nieruchomościach, które kupiliśmy. Z nich nas nikt nie wyrzucił. Produkt. Nie da się skusić kolejnym pomysłom. To jest taka bardzo trudna rada, która nami kierowała. To znaczy, kiedy wymyślisz jeden produkt, jeden pomysł i zaczniesz go tworzyć, proces skalowania, proces wprowadzania go w życie, proces poprawiania go, sprzedawania go może zająć 5 lat, 10 lat. Jeżeli w tym czasie będziemy tworzyć kolejne produkty, to po prostu jest to bardzo kuszące, ale trzeba od tego odejść. Doszliśmy też do tego, że nasze produkty nie muszą być sexy, Żebyśmy stworzyli coś pięknego, coś nawet romantycznego. Ostatnio oglądałem taki film, Joy, o kobiecie, która wymyśliła mopa. Bardzo emocjonujący film o kobiecie, która wymyśliła mopa. No, mop nie jest jakimś specjalnym produktem, ale cała historia wokół tego była ujmująca. I my też doszliśmy do tego, że można jak Rafał Brzoska roznosić przez kilka lat swojej działalności ulotki i można na tym zbudować firmę, a nawet markę osobistą. Roznoszenie ulotek może być tak samo sexy jak bycie blogerem. I myśmy sobie właśnie to uświadomili. Cierpliwość. Założyliśmy firmę w 2009 roku, mamy rok 2016 i dopiero się rozkręcamy. Patrzymy i obserwujemy inne internetowe potęgi i widzimy, jak one wolno się rozwijają. Jest jakiś taki trend przyspieszania, tworzenia jednorożców, tworzenia wielkich firm szybko. A my widzimy właśnie, że takie firmy jak Facebook czy LinkedIn mają już ponad dekadę. Takie firmy jak Instagram wprowadzają niedawno reklamy, mają już ponad 7 lat. Takie firmy jak Adobe mają już ponad ćwierć wieku. Widzimy, że tak naprawdę, wbrew temu, co się sądzi, internet wcale nie rozwija się tak szybko. Ja uważam, że internet rozwija się wolno i powinniśmy sobie czasami dać 10 lat na stworzenie bardzo dobrej firmy. O tym mówi ta książka. Książka autorstwa współtwórcy PayPala, który twierdzi, że żeby rozwijać się stopniowo, nie skokowo, bo każdy, kto twierdzi, że za chwilę osiągnie coś wielkiego, jest podejrzany. Jeżeli chcesz stworzyć coś wielkiego, to przyda ci się przede wszystkim pokora. Jeden z wniosków też, do którego doszliśmy, to to, że administracja jest cool. Co to znaczy? Ja jestem absolwentem Akademii Sztuk Pięknych Wydziału Malarstwa i to, czego powinienem nienawidzieć, to administracja. Ja pokochałem administrację. Zrozumiałem, że administracja jest tak samo ważna jak produkt. Dostałem na tym punkcie totalnego pierdolca. Tu jestem w swoim atelier administracyjnym. Tak wygląda moja praca na co dzień. Ale ja poszedłem dalej, słuchajcie. Stworzyłem taką teorię, że każdy element twojej firmy, który wchodzi w interakcję z klientem, składa się na twój produkt. Czyli jeżeli na przykład masz produkt jakiś, który rozwiązuje jakiś problem i wcześniej, żeby nawiązać współpracę z klientem, musisz podpisać umowę, ja zawsze powtarzam swoim handlowcom, umowa musi być piękna. Musi być pięknie przygotowana. Dlaczego? Ja jestem właścicielem firm i dużo rzeczy kupuję. Często kupując jakiś produkt, moja interakcja z produktem ogranicza się do spotkania z handlowcem, prezentacji, umowy i sposobu, w jakim przeżywam to doświadczenie. Często produktu w ogóle nie dotykam, po prostu na to nie mam czasu.
Więc jeżeli to jest interakcja z decydentem, to powinien być proces pełen przyjemnych doświadczeń. Dlatego zadbaliśmy o administrację w sposób fundamentalny. Wymyśliłem sobie taki pomysł, bo wiecie, jestem człowiekiem po przejściach. Raz w roku, każdego kwietnia będę robił kontrolę ZUS-owi, Urzędowi Skarbowemu i Sądowi Rejonowemu. W jaki sposób? Idę do ZUS-u i mówię, sprawdzam. Dzień dobry. Jaka jest lista moich pracowników? Czy wszystko się pokrywa z moją księgowością? Czy są odprowadzane właściwe składki? I nie wychodzę z ZUS-u, dopóki nie dostanę zaświadczenia o niezaleganiu. Muszę mieć na to papier. Podobnie robię z Urzędem Skarbowym, gdzie zdarzają się takie fuck-upy, które są w stanie nas pogrążyć po latach. Podobnie robię z Sądem Rejonowym. Kupiłem taką usługę, której nie mają prawnicy. Wymyśliłem mi monitoring spraw sądowych na bieżąco. Powiedzcie mi, co się dzieje, zanim oni napiszą do mnie. Wyprzedźmy ich. Pójdźmy do nich, zanim oni przyjdą do nas. Dostałem takiego pierdolca na punkcie administracji i budowania fundamentów firmy, która nigdy nie upadnie, że poszedłem do jedynego banku w Krakowie, który miał skrytki, gdzie przechowuje się pieniądze w papierze. Schowałem tam 300 tysięcy złotych w gotówce na wypadek, że gdy zajmą mi konta, to będę miał na miesiąc wypłatę. Na miesiąc. Ale to jest ten tlen. To jest ten tlen, który dostarcza się firmie. To jest moja rola jako twórcy firmy. I jest tam te 300 tysięcy, jeszcze ich nie wykorzystaliśmy, ale w każdej chwili możemy to zrobić, gdyby system bankowy się zepsuł lub gdyby jakiś urzędnik zajął słusznie lub niesłusznie konto. Budowanie zespołu to budowanie procedur, żeby potem zrozumieć, że procedury się nie sprawdzają. Bo procedury są dobre dla szeregowych pracowników, ale jeżeli ma się pracowników 100, 200, 300, to potrzeba menadżerów. A menadżerów traktujemy w trochę inny sposób. My mamy teorię 3 razy H, czyli wśród naszych menadżerów musi być hipster, hustler i haker. Haker odpowiada za bezpieczeństwo IT. Działamy w branży IT, więc mamy najlepszego człowieka, który buduje po prostu systemy tak, żeby one były niezawodne, żeby one były bezpieczne. Hipsterem jest mój wspólnik, który mniej kocha administrację i on zajmuje się troską o produkt. A ja jestem hustlerem. Czym ja się zajmuję? Strategią przetrwania. To jest moja specjalizacja w firmie. Bardzo ważny element całej tej układanki – zdrowie. Słuchajcie, jeżeli coś takiego was w życiu spotkało lub spotka, uważajcie na zdrowie. Dlaczego? Ja po tym wszystkim doznałem pewnych uszczerbków w jelitach. Trafiłem w szpitalu i tak dalej, i tak dalej. Do dzisiaj mam tego konsekwencje, dlatego bardzo dbam o zdrowie i dbam nawet o zdrowie pracowników, dbam o zdrowie menadżerów, razem chodzimy na treningi, idziemy na nowy kleparz, robimy zakupy. Zdrowie, bo kiedy masz trakcję, kiedy firma idzie do przodu, kiedy codziennie pozyskujesz nowych klientów, a u nas nie ma dnia, żebyśmy nie pozyskali 2 klientów nowych.
To wtedy zrozumiesz, że twoje ciało jest najważniejszym aktywem twojej firmy. I na końcu medytacja. A wiecie dlaczego medytacja? Dlatego, że kiedy przytrafi wam się to, co mi się przytrafiło, a jesteście liderami swoich firm, to zrozumiecie, że zostaniecie sami. Zostaniecie sami, dlatego że to inni mają polegać na tobie, a nie ty na nich. I ty będziesz teraz szukał różnych sposobów na to, żeby się ratować. Skąd brać siłę? Do kościoła nie chodzisz, na psychiatrę cię nie stać, na coacha też nie. No i wtedy sięgasz po różne jakieś cuda. Wyobraźcie sobie stado gazel. Gazele, wpadają tygrysy. Tygrys łapie jedną gazelę, zadowala się, reszta co robi? Wraca do trawnika, je dalej trawę, jakby się nic nie stało. Nie przeżywa tego, co się przed chwilą stało. Człowiek przeżywa to, co się stało i człowiek przeżywa to, co się stanie. Martwi się na zapas. To nas dyskwalifikuje. Ludzie pracujący umysłowo, a wszyscy tutaj jesteście pracownikami umysłowymi, to ludzie, którzy szczególnie potrafią rozpamiętywać, bo mają bardzo aktywnie pobudzony mózg. Rozpamiętują, analizują. Mało tego, liderzy nie dość, że analizują, to jeszcze mają cele, myślą o przyszłości. Absolutnie ich to paraliżuje w działaniu tu i teraz. I kiedy ja idę z dzieckiem i odprowadzam go do żłobka i muszę pamiętać, że jestem z dzieckiem, to jest bardzo ważne, żeby być tu i teraz. Medytacja to wdech i wydech. Koncentrujesz się tu na wdechu i na wydechu i przyzwyczajasz mózg do tego, że przez chwilę jesteś w stanie zapomnieć o tym, że wczoraj była policja, bo przecież dzisiaj jest zajebiście. Sprzedajemy, jedziemy z koksem. I medytacja mi to umożliwiła, ułatwiła i bardzo polecam. I jeszcze jedno, słuchajcie. Jeszcze jedno. Jeszcze taki jeden bonus, taka 11. najważniejsza sprawa. Rodzina, czyli work-life balance. Kiedy my podjęliśmy decyzję, że walczymy o przetrwanie, moja przyszła rodzina, moja żona postawiła ultimatum. Z długami nie zbudujesz rodziny, nie założysz rodziny. To już nie była, słuchajcie, walka o przetrwanie. To już była walka o życie, o rodzinę, o wszystko. Jaka to jest motywacja. I kiedy się udało, kiedy wyszliśmy na prostą, pojawił się ogromne wyzwanie. Weź tu, człowieku, buduj imperium i pracuj 8 godzin dziennie. Nieprawdopodobne wyzwanie, z którym wcześniej się nie zetknąłem, bo wcześniej miałem ten komfort pracowania do północy, do oporu, do skończenia wszystkich tematów. A teraz Co to jest w ogóle za strefa komfortu móc pracować? Robisz to, co kochasz? To znaczy, że jesteś w strefie komfortu. Pracujesz, to znaczy, że ci dobrze, bo chcesz pracować. Sztuką jest przestać pracować. To jest bardzo ważne dla przedsiębiorcy, dlatego że przedsiębiorca, który nie jest w stanie ogarnąć pracy i życia, to jutro nie będzie w stanie ogarnąć też pracy i większej pracy, i większej firmy, i oddziałów na całym świecie. Nic nie nauczyło mnie tak przedsiębiorczości, jak rodzina. To była największa lekcja w moim życiu. Porażki zrobiły się dzisiaj modne. Dlaczego? Dlaczego jest ta prezentacja dzisiaj? Dlatego, że na 100 tysięcy startupów dwa kiedyś osiągną wartość 1 miliarda dolarów, kilku się uda. Porażki zaczęły dzisiaj dotyczyć już większości firm, a nie mniejszości. Słuchajcie, ostatnio dostałem CV, dziewczyna aplikuje na brand managerkę i pisze w sukcesach, że ma już dwie porażki w startupach. W sukcesach. Więc porażki zrobiły się naprawdę modne. Tworzymy startupy, tworzymy rozwiązania technologiczne w modelu SaaS. Wiele dobrych rzeczy można powiedzieć o SaaSie, ale zapominamy o tym, że SaaS, czyli Software as a Service, położył kres pirackiemu oprogramowaniu, czyli coś, przez co ja za mało nie trafiłem za kratki. Gdzie jestem dzisiaj? Dzisiaj prowadzę agencję social media Click Community, która specjalizuje się w marketingu społecznościowym i edrone, pierwszy CRM dla e-commerce, narzędzie klasy Marketing Automation. W obu tych spółkach mam prezesów, a ja zajmuję się strategią przetrwania. Gdzie chcę być za 5, 10, 15 lat? Zostałem przedsiębiorcą wtedy, kiedy zakładając kolejną firmę nie rezygnowałem z pierwszej. Dywersyfikacja przychodów w dwóch różnych spółkach z ograniczoną odpowiedzialnością to jest jedna też z podstawowych strategii przetrwania. Każdy inwestor namawia, skup się na jednym produkcie. To jest dobre dla inwestora, ale nie dla przedsiębiorcy. My mamy zdywersyfikowany ten biznes. I kiedy dzisiaj zastanawiam się, jak to możliwe, dlaczego teraz wierzę w siebie, skąd mam znaleźć siłę na to, że chciałbym i wierzę w to, że stworzę jedną z największych polskich firm IT na świecie. To przypominam sobie, że ten dzień, w którym przyszła do nas policja, ten dzień i ta lekcja najlepiej mnie przygotowały i zahartowały do tego zadania i zapłaciłem za swoją lekcję. Jest tu w ogóle Michał Kluska? Michał, chciałbym Ci bardzo podziękować za to, że dzisiaj bym wychodził z zakratek po prostu, gdybyś mi nie pomógł wtedy. Michał był naszym prawnikiem, on miał tutaj też prezentację swoją i dziękuję Ci bardzo za to. Gromkie brawa!
Za swoje błędy zapłaciłem i za tą lekcję bardzo, bardzo dziękuję. Zróbcie sobie zdjęcie tego slajdu i bardzo wam dziękuję za uwagę. Rahim Blak z cyklu Zrozumieć Biznes. Włączcie porażkę w swój model biznesowy. Dziękuję bardzo. Dziękuję.